Siemano, tu Kanon, a to jest LS 2013, tak, oryginał zakupiłem sobie. Dobra, może zaprezentuję sobie, co ten, jakie mam mody. Tak, 50 Ursus, 60 C360, Zetor z turem, tak, Bizon, kurde, chyba, nie pamiętam. Przyczepa, ósemka, tak, siewnik, Horse, agregat, ta siwka, Profis, tu macie nazwę, śmietnik i przede wszystkim rozrzutnik, kurde, nie pamiętam. To są okolice Czafliszcza. Będziemy dzisiaj orać. Tak, a wiecie co? Tą pszenicę. Bo jak się będzie fajna za. A no tak, najważniejsze. Pług trzyskibowy, nie obrotówka. Dobra, jedziemy. Ja przyspieszę na polu filmik. Także.
Jadę swym traktorem, dyr, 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 zaoranym polem, pyr, pyr, pyr. Co mi prosta droga, żaden fan, ja w swoim traktorze jestem pan. BMW, Mercedes, Lexus, Tir, żaden nie dorówna, dyr, dyr, dyr. Choć kontrolę trakcji każdy ma, w polu tylko ciągnik radę da. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina, gruz czy żwir, nic go nie zatrzyma, dyr, dyr, dyr. Cała okolica słyszy mnie, gdy swoim traktorem przez wieś pnę. Każdy wtedy woła: Władka syn jedzie znów na pole, dyr, dyr, dyr. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina, gruz czy żwir, nic go nie zatrzyma, dyr, dyr, dyr. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina, gruz czy żwir, nic go nie zatrzyma, dyr, dyr, dyr. Pracowite panny wiedzą już, bez traktora w polu ani rusz, bo z traktorem tylko kawaler, teraz numer jeden, dyr, dyr, dyr. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina, gruz czy żwir, nic go nie zatrzyma, dyr, dyr, dyr. Traktor, pole, dyr, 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 w traktorze kawaler Sławomir. Błoto, glina.
Dobra, to już będzie koniec tego odcinka. Zaoraliśmy całe pole.
Zmieniam swój nick w LS, na LS Jasiu. Jasiu traktorzysta. Dobra, w LS nazywam się Jasiu. I tak. To będzie koniec tego odcinka. Dziękuję za obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Pa, pa!